Cześć, witajcie w nowym odcinku z Robloxa. Dzisiaj będziemy grali w Robloxa w grę Squid Game. Tak, tutaj jest kilka trybów. Sezon pierwszy, sezon drugi i mieszać, czyli jest tylko karuzela. Ta rozgrywka w karuzelę. Jeden widz napisał, że właśnie Roblox chce i dlatego wybrałem dzisiaj Roblox. No. No dawać szybciej. Ile tu jest graczy? 42 graczy, bo jestem w sezonie drugim. No. W sezonie drugim. O, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Jest, przechodzimy. I uwaga, kim będę? Mogę być Blackmanem, czyli tym czarnym. Mogę być guardem i mogę być zwykłym graczem. Więc zobaczymy, kim będę. Uwaga, frontman. O właśnie. Strażnik i gracz. Proszę, frontman albo gracz. Ja chciałbym najbardziej gracza. Yes! Gracz. Chociaż wolałbym być strażnikiem, ale to prawie takie same. Zobaczymy, do którego momentu przejdziemy. Czy w ogóle przejdę daleko. Dobra. Dobra. Jest. O, dobra. Dobrze, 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 dobrze mi idzie. Bardzo dobrze mi idzie. Ale to tak bardzo, bardzo. Dobra, przeszłem, jest! Trochę to oszukane, ale przeszłem. To jest najważniejsze. Że to oszukane.
Dobrze, dawaj, dawaj, popychamy ich. Nie da się? Jest, popychamy ich. Popychamy ich. Popychamy ich. Dobrze, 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 dawaj ich, popychaj. Tą kobietę. Nie, przeszła. Ajajaj, o, Kutlow jeszcze chyba. Nie. No już przeszła. Dobra, każdy przeszedł. Nie, dwie osoby nie przeszły. O, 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 nie, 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 nie lubię tego. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Nie, nienawidzę. Nienawidzę. Uff, dobra, próbujemy to przejść. Ciekawe, pewnie pierwsze będą daki. Tak, pierwsze 100% daki. Drugie. O, dobra, dobra, dobra. Jak to, tutaj, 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 szybko. Teraz tak, daki. Jest, pierwsze przeszłem. Teraz rzut kamyczkiem będzie. Tak. Aj, traf, proszę. Traf, traf. Aj, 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 aj. O, jest, trafiłem, jest. Dobrze, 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 dobrze. No dawajcie, dawajcie. Dobra, teraz trzeba nacisnąć. Chwila, patrzcie, zaraz wam pokażę. No, dawajcie, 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 dawajcie. Proszę, muszę to przejść. Jest. Hopa, hopa. Tak, dobrze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest, dobrze, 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 dobrze. Postęp obracania. To trzeba szybko obracać po prostu tutaj myszką. To tak trzeba po prostu okręcić myszką. O nie, ktoś już to zrobił? Dobra, i ostatnie to będzie A.
Jest! Udało się, udało się, udało się. Jest! Jest, jest, jest! JulekBuggy has complement. TP Taplon. Petaplon. Nie wiem, jak to się mówi, ale przeszłem. Ciekawe, kto to jest. A ciekawe, czy ktoś w ogóle mnie oglądał stąd. A, pozdrawiam. Gabi 336643. Jak to oglądasz, no to masz szczęście. Tylko i Zuti Gap. Pozdrawiam też, jak to będzie oglądać. Pewnie nie, ale zobaczymy, wiesz. Wszystko jest możliwe. Miow, jeszcze tą dziewczynkę. Meow. Meow, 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 meow. Innych nie pozdrawiam. Albo pozdrawiam wszystkich. O, pozdrawiam wszystkich. Tak, pozdrawiam wszystkich. Co my możemy zrobić? Emoty. Mamy jakieś emotki? Mam w ogóle jakieś emoty? Emotki są wyłączone w tym projekcie. A ja chciałem zrobić emotę se jakąś. Emotikona. O ja, teraz będzie to fajne. Będziemy musieli chyba zabić. Chwila. Nie, tu coś było dalej. Gratulacje za dotarcie tak daleko. Nadszedł czas na odpoczynek. Zaleca się zawieranie sojuszy z innymi graczami. My nie będziemy zawierać, bo zawieranie jest dla nubków. Dobranoc, słodkie sny. Ajajajajaj, czegoś zapomniałeś powiedzieć. Oj, czegoś zapomniałeś chyba powiedzieć, chłopie. Och, zapomniałem powiedzieć, właśnie. Dostaniesz kij baseballowe dla ochrony. Niech najsilniejsi przetrwają. Wynocha mi stąd, ja tu śpię. No. Ty też chcesz oberwać? No właśnie, proszę się wynosić. Jestem jak ten Ramos. Nikt nie ma wstępu do mojego łóżka. Nikt tu nigdy nie przyjdzie. Tylko spróbuj. Idziesz stąd! Wywalaj! Ja tu jestem. I ja tu jestem. Do widzenia. O, dzwoni do mnie kolega. Zaraz będzie dzwonić do mnie kolega. Ten Kacper Popiołek. O, dzwoni. Powiem, że nagrywam film. Nagrywam od razu filmik jak coś.
Już nagrywam, już się nagrywa.
Shorta jeszcze jakiegoś nagrać?
No, nagrałem wcześniej shorta. Ze Squid Game teraz już nagrywam.
Mi się
40 sekund jeszcze. Z Robloxa.
Aha.
Dawać go! Bierz!
Nagrywamy z nim.
Chwila, może potem. Ale laguje bardzo Minecrafta, więc nie wiem, czy ja w ogóle będę nagrywać. Aj! Prawie go zabiłem. O, tam, tam, tam! Chłopi się biją. Jest! Pokonany jeden! Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Jest! Zabijemy go! Zabiję go! Zabiję go! Zabiję go! Zabiję go! Zabiję go! Jest! Zdeda! Nie! Nie! No proszę, no proszę, no proszę, no proszę! Zdedaj! Nie! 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 O nie, no, prawie zginął. Ja już wstałem dawno. Ja jestem przygotowany.
A gdzie jest ten nagrywaj ze mną? Wystawiłeś?
Już wstawiłem.
Nie ma.
Ale z Robloxa?
No nie. No nie, kolejna rozrywka.
A z czego? Stumble Guysa powinno być. Dobra, ja chciałbym bardzo... O dobra, muszę się trzymać.
Teraz się w ogóle pytanie, słucham cię. Czekaj.
Dobra, słuchaj mojego filmiku. Ja tu nagrywam kolejny. <laughs> Dobra, będę może się trzymać jakiejś grupki większej osób. O, tutaj będę się trzymać.
Ja ledwo to wolno słychać.
Dobra, grupka osób. Proszę, jedna osoba lub... O, dwa player, dwa player, dwa player. Dobra. Tu, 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 tu. Trzech. Trzech, wychodź. Jest! Dobra. Z Lema. Lema, pozdrawiam cię, jak będziesz na filmiku. 6611. Lema 6611. Dobra, brrr, kręcimy się, skaczemy. Dobra, a teraz bye bye, bye bye, bye bye. Pu, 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 w mojej stajence. Tu, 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 tu. We know how it all. Dobra, dobra. Grupka osób znowu. Musimy być. Grupka, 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 grupka. Tutaj jest więcej osób. Wywalać. Dobra, grupka osób. Dobra, jesteśmy w grupce osób. Tak, proszę czterech graczy. Proszę czterech. Dwa player, dobra. Dobra, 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 dobra. Jest znowu z Lemi. Znowu Lemi 6-6. 1-1. Znowu, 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 znowu.
Bum, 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 bum. Mój kolega się wyciszył. Halo? Czemu się wyciszyłeś? Nagrywamy, nagrywamy. 5, 4, 3, 2, 1. Ciekawe, jaka gra będzie następna. Grupka osób, Julek, pamiętaj, grupka osób. Znowu dwa player. Ciekawe. Ja chciałbym grupkę osób, taką na 6 osób jeśli. Jeśli teraz by było 6 osób, to tutaj mamy grupkę 6 osób. 8 player. Jo, jo, zmieścisz się. Jo, 8, dobra, jest. Dobra, wszyscy tu się walą, wszyscy się walą, wszyscy, wszyscy, wszyscy walimy. O nie, o nie, o nie, o nie, nie. Wow! Co tu się dzieje? Ja nie mogę, ludzie. Ej, halo, proszę mnie. Ja mogę was tylko wywalać. Counting the players. Kwadratowy strażnik. O, wróciłeś.
Ty mówisz o Robloxa?
No, na razie gram w Robloxa. Jeszcze? Jeszcze jedna runda? Chodźcie tutaj.
A co grasz?
W Squid Game. Nagrywam Squid Game. Ja chcę się trzymać w grupce. O, chodźcie, w grupce będziemy. 5 player. Jest, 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 jest. 5 player. Jest więcej.
Kiedyś może być tak, że jak będziemy starsi, to możemy być lepszymi youtuberami, tak?
No. Jest! Wywaliłem! Ej, wywaliłem jednego gracza z karuzeli, wiesz. Bo chyba 5 playerów, a było 6.
Bo wiesz, co możemy zrobić?
Co?
Ha? Wiesz, co możemy zrobić? Że potem zrobimy jakąś ekipkę, że będziemy mieli tam ten i będziemy mieli własny dom z całą ekipą i tam.
No.
Mój własny. Ty jesteś sezon drugi? Drugi?
Sezon drugi, tak. Ale nie, nie, bo ty rozpoczniesz nową rundę. Nie możesz, nie można chyba obserwować. Dobra, ej, bo to już 15 minut trwa ta gierka. No ile tego? Runda piąta. Ej, coś mi tu nie pasi. Przecież teraz zginiemy wszyscy. Proszę. Dwóch, dwa. Jest, jest, jest.
Nie. No. Idź! Jest! Jest! Zostałem slayerem Lexi 1023X. Pozdrawiam cię bardzo, pozdrawiam cię bardzo. Będziesz na YouTubie. Znaczy, będziesz
Pierdolcy.
na YouTubie już jesteś w sumie.
Silverball, chodź tu.
Jest!
Dostaniesz lupę przez łeb. Dostaniesz od swojej mamy lupę przez łeb. A masz lupę. A masz. Ty bo... Chodź na razie.
Leżysz! Leżyć! Masz leżeć. Co?
Ej, Julek, Julek, bo ja z typem robię kółeczko i on zginął, wygrałem.
Mamy wyeliminować wszystkich strażników. Mamy pistolet.
Możemy już w Rivalsy zagrać, bo ja już lagów nie mam.
Aha, dobra, tylko poczekaj. Ja szukam strażników. O nie! Spadłem! Oni mogą mnie łatwo zabić.
Nie do, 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 do.
Nie! Zginąłem! O nie! Zginąłem.
To coś lubi.
Poddać się. Dobra, gramy w Rivalsy. Ale to już w nowym odcinku. Nara!